Był pan jednym z bardziej znanych polityków zaangażowanych w odwołanie poprzedniej władzy. Później pełnił pan funkcję wiceprezydenta Damiana Bartyli, a teraz tworzy pan swój komitet. Dlaczego odszedł pan dopiero teraz, po 2 latach?
Dlatego, że gmina nie działa zgodnie z kontraktem, który zawarliśmy i z mieszkańcami, i między sobą. To chyba najogólniejsze stwierdzenie. Pewne propozycje zgodne z tym, co przedstawiałem wcześniej i co było założone, zostały przeze mnie przygotowane, zostały nawet zaakceptowane przez pana prezydenta, a następnie nie zostały wprowadzone w życie. Myślę, że będę miał jeszcze okazję w tym wywiadzie wypowiedzieć się troszkę szerzej na ten temat, o pewnych szczegółowych kwestiach dotyczących tej kwestii. No, niemniej doszło do momentu, w którym w maju bieżącego roku, a więc pół roku przed wyborami, kiedy ostatni raz spróbowałem jeszcze namówić i pana prezydenta, i stojącą za nim grupę, aby zmienić te działania gminy i wrócić na ten kierunek, który założyliśmy i jaki był przygotowany. Pan prezydent mało tego, że nie zmienił sposobu działania, to jeszcze przed samymi wyborami już w sierpniu, we wrześniu bieżącego roku podtrzymał wolę realizacji takiej samej polityki w przyszłej kadencji z tymi samymi ludźmi, na co już nie mogłem się zgodzić.
Czyli to nie jest nagła decyzja, już wcześniej zgłaszał pan obiekcje odnośnie polityki BiS-u.
Ależ oczywiście od samego początku, kiedy zapadały pierwsze decyzje personalne, brak decyzji organizacyjnych, tak jak powiedziałem wcześniej, uzgodnionych, zawsze, bo wtedy jeszcze była taka możliwość, starałem się dyskutować z prezydentem na ten temat i wpływać na zmianę takich decyzji. No, niektórzy mają pretensje do mnie dzisiaj, że ja tych rzeczy nie upubliczniałem. Jeżeli z kimś założy się jakieś przedsięwzięcie, zawsze występują jakieś różnice zdań, czasami nawet większe, mniejsze konflikty, ale z tym się przecież nie wychodzi na zewnątrz. To się załatwia najpierw między sobą, w małżeństwie również. Kłótni nie wynosi się do całego bloku, na całe osiedle. Do tego, żeby takie sprawy konfliktowe czy różnice zdań powodujące rozstanie w biznesie lub w małżeństwie dojrzały do momentu, w którym się to upublicznia, no to już musi być naprawdę, naprawdę nieodwracalny skutek. I taki nieodwracalny skutek w przypadku miasta, w mojej ocenie, był już w maju, gdzie bardzo wyraźnie podkreśliłem, że nie zgadzam się z tą polityką, ale wspominam, pół roku przed wyborami wszystko jeszcze można było zmienić. A w sierpniu już nie miałem wątpliwości, zdecydowanie powiedziałem, że nie będę realizował takiej polityki z tą ekipą I z grupą ludzi będę starał się to realizować inaczej, zgodnie z wcześniejszymi założeniami i tym kontraktem zawartym z mieszkańcami.
Powiedział pan też na konferencji prasowej, że pociąg z napisem Bytom jedzie w niewłaściwym kierunku. Co to konkretnie właściwie znaczy?
No, mówiłem w tym, odpowiadając na poprzednie pytania. My mamy, w gminie mamy sytuację taką, że dzisiaj, może to najlepiej zobrazuję, malujemy elewację, kupujemy czy wyposażamy nasz dom w jakieś elementy, które są niekoniecznie w tej chwili najpotrzebniejsze. Tymczasem mamy przeciekający dach, mamy zawilgocone fundamenty, ściany, sypią nam się okna, piece nieremontowane, zagrażają nawet życiu mieszkańców. Jest tak w wielu, wielu kamienicach. No i to jest to, o czym mówię. A na to nie było pieniędzy. Ja nawet już w ostatnich miesiącach pisałem apele, wnioski, dopisywałem do pism kierowanych do prezydenta jeszcze zdania wskazujące na katastrofę w tym zakresie i że są konieczne środki. Na tego rodzaju zadania środków przez 2 lata nie było. Dlatego, a to są podstawowe rzeczy, których to miasto potrzebuje, żeby ludzie żyli w dobrych warunkach.
Czym wobec tego różniłaby się pana polityka od polityki pana Damiana Bartyli?
Wrócę też do tego domu, bo to jest chyba dobry obraz. Przede wszystkim do tych zadań, o których wcześniej tak jednak negatywnie się wypowiedziałem. Pan Bartyla zatrudnił ekipę i ludzi, którzy zostali już wcześniej przez mieszkańców wyrzuceni z roboty, tak bym to nawet brutalnie nazwał. Dlatego koniecznie, bo oni po prostu parę rzeczy już w tym mieście zepsuli na tyle, że mieszkańcy już nie chcieli, żeby oni dalej ten dom budowali. Oni zostali przez Damiana Bartylę znowu sprowadzeni i oni podejmują pewne wiążące i konkretne decyzje mające wpływ na życie mieszkańców. W tych moich propozycjach były głębokie zmiany, głęboka reorganizacja funkcjonowania samej gminy, bo struktura funkcjonowania całej gminy, nie tylko urzędu, jest po prostu zła. W tym były propozycje również personalne, nawet warunki personalne co do osób, które w mojej ocenie nie powinny dla gminy pracować, bo niektóre nawet ewidentnie szkodzą. Pan prezydent z tym się zgadzał. Dzisiaj ja już nie jestem zastępcą prezydenta. Te osoby, te ekipy nadal pracują w mieście. Co bym zmienił? Tą gminę trzeba mocno przeorać, nie z bólem dla mieszkańców, z bólem dla urzędników. To trzeba przeorać po to, żeby stworzyć fundament w postaci osób, instytucji dobrze funkcjonujących, funkcjonujących z nastawieniem na realizację dobrych dla mieszkańców i dla gminy rozwiązań, a nie tylko dla pewnych grup. I nie będę tego rozwijał.
A poza polityką kadrową, jakie Pana zdaniem tutaj problemy i kwestie są w Bytomiu najbardziej palące, które trzeba by rozwiązać, jeśli zostałby Pan prezydentem, od których by Pan zaczął?
No zacząć trzeba wielopłaszczyznowo, ale może zacznę od tych spraw, które najmocniej dotykają mieszkańców, a też o nich wspominałem. Po prostu ludzie żyją w złych warunkach. To, że się pod oknem poprawia, prawda, jakiś zieleniec, że gdzieś tam można wyjść na siłownię, na boisko to jest oczywiście wszystko potrzebne, ale jeżeli równolegle z tym ludzie nie zauważają, że to okno wylatujące przez ileś lat nie jest wymienione, ten dach ciągle przecieka i mu w nocy na głowę kapie, prawda, do piwnicy nie może wyjść, bo tam jest wiecznie wilgoć, jeżeli nie woda, no to chyba tutaj trzeba na to również postawić, na te warunki. No i sprawa również odczuwalna przez mieszkańców, to kwestia jednak bezrobocia i takich trudnych warunków, jeżeli chodzi o nie tylko pracę, ale i pracę, ale również dobrą pracę. Tutaj się coś dobrego dzieje, ale fundament, na którym to jest zbudowane, nie jest właściwy. Ale są też kwestie może przez ludzi niezauważalne, ale o wiele istotniejsze. To są kwestie właśnie pewnej organizacji, o tym już mówiłem, nie będę wspominał, ale też kwestie pewnego zrównoważenia tych głównych czynników dotyczących funkcjonowania miasta. Najlepszym obrazem rozumianym przez coraz większą grupę mieszkańców to jest kwestia budżetu. Ten budżet na 2014 rok został tak rozdmuchany, tak nierealnie przygotowany, że w tej chwili na końcówce roku no jest po prostu katastrofa budżetowa. I to jest rzecz, którą pytała Pani, co bym zrobił. Trzeba przede wszystkim również tą kwestię bardzo nią się zająć i ją ułożyć w należyty sposób.
No właśnie, jeśli mowa o budżecie, bo ta kwestia była już wielokrotnie poruszana i Pan sam mówił, że tutaj brakuje merytorycznych pomysłów na to, jak ten budżet w jakiś sposób poprawić. Czy jest Pan w stanie w chwili obecnej powiedzieć, jak wygląda stan finansów miejskich? Bo bardzo, bardzo dużo się mówi o tym, że na koniec roku może tych pieniędzy po prostu fizycznie zabraknąć. I jak było, kiedy PiS obejmował władzę i jak jest w chwili obecnej?
To, że tych pieniędzy będzie brakowało na koniec roku, dzisiaj dowiadują się mieszkańcy, może również państwo. Ja i wiele innych osób mówiło o tym już przy uchwalaniu budżetu. Kiedy budżet był założony, wpływy do budżetu były nierealne na tamtą wiedzę.
I proponowałem między innymi ja i inne osoby, żeby uchwalić taki budżet, który będzie realny do tych możliwości, które znamy na przełomie 2013-2014 roku. Pan prezydent twierdził, że on jest po pewnych uzgodnieniach ze środowiskami gospodarczymi w Warszawie, prawda, w administracji centralnej, w administracji wojewódzkiej, że to wszystko będzie. Szczegółów nie zdradzał. Co się działo w ciągu roku budżetowego? Aha, jeszcze i przepchnął, brzydko to nazwę, przepchnął kolanem taki właśnie rozdmuchany budżet. Co się działo w ciągu całego roku, to wszyscy obserwowaliśmy. Okazało się, że chyba jednak patykiem na wodzie albo na piasku pisane są te uzgodnienia, które ponoć były dokonane. No i dzisiaj mamy taką sytuację, że no, jak skarbnik zamknie i zbilansuje ten budżet, to ja nie wiem, jak karkołomną i boję się, że szkodliwą dla gminy decyzję będzie musiała podjąć Rada, żeby uratować bilans budżetu na ten rok.
A jest pan w stanie konkretnie określić stan zadłużenia, który miał miejsce, kiedy PiS obejmował władzę i jaki jest teraz?
Ja się kwestiami finansowymi w szczegółach nie zajmowałem, ale oczywiście wiedzę taką posiadam. No, znamy wszyscy zadłużenie, prawda, prawie 170 milionów, pozostałe po poprzedniku w zaokrągleniu. Dzisiaj wiemy, że do tego doszły kolejne kilkadziesiąt nawet milionów, prawda, tak zwanej dziury budżetowej. Więc to, co dzisiaj możemy powiedzieć, to jest ponad 200 milionów no, zadłużenia gminy, ale szanowna pani redaktor, my nie wiemy, jakie są krótkoterminowe zobowiązania gminy. Przecież wiele zadań jest realizowanych dzisiaj przed wyborami z odroczonym terminem płatności, które będą płacone w przyszłym roku. Nie wiemy, jaka to jest skala. Ja dzisiaj nie podejmuję się powiedzieć, z jak wielkiej skali problemem zetknie się prezydent miasta Bytomia, który obejmie rządy w grudniu bieżącego roku. Ale mogę też od razu powiedzieć, że mam dobrych doradców w tych kwestiach. W samorządzie wiele lat funkcjonuję i wiem, że istnieją narzędzia finansowe, istnieje rozsądek, istnieje coś takiego jak nie tylko kalkulator, ale potrafiąca liczyć głowa. Jak to się połączy z fachowcami, z takich sytuacji można wyjść.
Czyli rozumiem, że ten dług może przekroczyć zdecydowanie 200 milionów.
Naprawdę nie chcę strzelać kwotami, ale może o bardzo wiele przekroczyć te 200 milionów. Ja tutaj liczę to w dziesiątkach milionów. A jeszcze przypomnę, że mamy zapowiadane jakieś tam, prawda, rozbuchane i nie wiem, wzięte chyba z księżyca nadzieje czy zapewnienia, że możemy kolejne wielomilionowe inwestycje rozpocząć. No strach myśleć, jeżeli ta ekipa będzie rządziła w kolejnej kadencji.
Dlaczego zdecydował się pan na współpracę z BAS-em, a nie z PiS-em?
No ja, to jest cała grupa ludzi, z którą współpracuję. My skierowaliśmy zaproszenie do wszystkich, dlatego że rzeczywiście w dyskusji różnych środowisk, różnych osób, różnych poglądów na sposób funkcjonowania miasta wypracuje się tą optymalną. Bo przecież te grupy też reprezentują gdzieś tam poglądy mieszkańców, prawda, pośrednio, nie gdzieś tam, tylko na pewno. Dlatego skierowaliśmy bardzo szerokie zaproszenie. Rozmawiałem z wieloma środowiskami. Jedynym, jak dotychczas, jedyną grupą, która w sposób otwarty powiedziała, że tak, uznają, że taka propozycja jest właściwa, to była grupa aktywnych społecznie. Cieszymy się, że są z nami, ale zapewniam, że są również inne grupy, inne osoby, również komitety wyborcze, które podzielają taki pogląd i niezależnie od tego, jak wystartujemy w wyborach, jaki będzie wynik tych wyborów, na pewno będziemy wspólnie lepiej zarządzali tym miastem.
A czy ktoś z polityków BiS-u planuje do Was jeszcze dołączyć? Wie pan coś na ten temat?
Ja nie rozmawiałem z wszystkimi członkami, będę mówił tylko o radnych, o osobach spoza rady związanymi z BiS-em nie będę mówił, ale z radnymi rozmawiałem, z większością radnych BiS-u. Oni mają, większość z nich ma duży konflikt, ale to są kwestie, które ja pozwalam rozstrzygać samemu. To są ludzie odpowiedzialni, ludzie, którzy pełnią funkcje publiczne. Oni powinni się odpowiedzialnie zachować. Jeżeli ktoś chciał być uzbrojony w argumenty, chciał słuchać, to i ja go wysłuchałem, ale decyzję powinni podjąć sami. Pozostawiam to ich, no nie chcę powiedzieć sumieniu, bo to może być źle zrozumiane, ale ich odpowiedzialności za to miasto. Jeżeli ktoś ma świadomość, że taka polityka i jej kontynuacja zapowiedziana przez prezydenta Bartylę ma być kontynuowana w przyszłej kadencji, a rzeczywiście jest zdania, że to zmierza ku katastrofie, to powinien na to pytanie odpowiedzieć. On, nie ja za niego.
Rozumiem. Dlaczego przed objęciem funkcji wiceprezydenta bardzo aktywnie uczestniczył pan w różnych dyskusjach na forach dotyczących sprawach Bytomia, a później tak pan ucichł, zniknął ze sceny trochę? <laughs>
<laughs> Szanowna pani redaktor, to było świadome. To wynika nie tylko z mojego doświadczenia, ale również z wielu konsultacji, nawet nie prosiłem o nie, ale one się pojawiały. Wiadomo, że osoba obejmująca takie stanowisko, każda jej publiczna wypowiedź raczej spotyka się nawet z atakiem, ośmielę się powiedzieć. Ja się nie boję dyskusji, nie boję się ataków. Niemniej, pełniąc taką funkcję, nie byłbym w stanie w sposób należyty dyskutować z tymi, którzy by, boję się, że w większości byliby nastawieni tylko na jałową, ale jednak podważającą funkcjonowanie gminy i moje decyzje, decyzje prezydenta. Takie by byłoby ich nastawienie. To wynika z doświadczenia. Myślę, że tam, gdzie się trzeba było wypowiedzieć, to się wypowiadałem. W wielu kwestiach, gdzie chciałem się wypowiedzieć, nie pozwolono mi się wypowiadać. Byłem po prostu funkcjonariuszem i byłem człowiekiem wynajętym. Tak jak powiedziałem, ja podpisałem kontrakt z panem prezydentem Bartylą i realizowałem ten kontrakt. To nie ja byłem osobą wiodącą, nie ja, nie taka była moja rola, żebym ja dyskutował z polemistami polityki gminy.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również, dziękuję Państwu.